Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Dlaczego stwierdzenie na trupaka pełna paka jest takie modne wśród inwestorów? Zobaczymy to na przykładzie S W I G osiemdziesiąt. Kupujemy na pierwszej sesji listopada i sprzedajemy na pierwszej sesji w maju przyszłego roku. Bez dźwigni finansowej. Ze stu tysięcy zysk pięć milionów. Skuteczność udanych transakcji to siedemdziesiąt dwa procent. I test odwrotny. Kupujemy na pierwszej sesji maja każdego roku i sprzedajemy na pierwszej sesji w listopadzie. Ze stu tysięcy strata pięćdziesiąt osiem tysięcy. Straciliśmy prawie sześćdziesiąt procent kapitału. Test Nasdaqa za ostatnie sześćdziesiąt lat daje skuteczność na poziomie siedemdziesiąt pięć procent. Na trupaka to nie jest jedyne statystyczne zagranie. Za chwilę mamy przecież rajd Świętego Mikołaja, potem efekt stycznia. Nie możemy zapominać także o tak zwanym rajdzie wakacyjnym. Problem jedynie w tym, że nie ma osoby na świecie, która by o tym nie wiedziała. Z drugiej jednak strony, skoro osiemdziesiąt pięć procent obrotów generują instytucje, to się to może dalej sprawdzać. Z kolei z trzeciej strony, skoro krach na Nasdaq ma miejsce średnio raz na trzydzieści lat, to nie trudno wykazać na takim wykresie tak dobre statystyki. Faktem jednak jest, że formacja objęcia znicza i na trupaka pełna paka weszły mocno do kanonu kalendarzowych strategii inwestycyjnych. Nie od dziś wiadomo, że rynki różnie się zachowują nie tylko w poszczególne miesiące, ale także w poszczególne dni tygodnia i także w poszczególnych godzinach danego dnia. Między innymi Szyszka stwierdził, że stopy zwrotu z akcji są w pierwszym tygodniu miesiąca przeciętnie wyższe niż w pozostałych. Fenomen pierwszego dnia miesiąca na Dow Jones, który dał zarobić więcej punktów pierwszego dnia miesiąca niż we wszystkich pozostałych dniach miesiąca.
Strategia inwestowania pierwszego dnia miesiąca przyniosła średni dzienny zysk trzydzieści punktów, podczas gdy pozostałe sesje tylko pół punktu dziennie. Tu mamy przykład dwóch innych artykułów naukowych. Zjawiska te określa się mianem anomalii kalendarzowych albo sezonowości stóp zwrotu z akcji. Sygnał kupna na WIG dwadzieścia obniżył się do poziomu dwa tysiące trzysta dwanaście i inwestorzy zadają sobie pytanie, czy formacja widoczna na indeksie WIG Banki to R G R? Bo jeżeli to jest R G R, to zaczynamy celować w poziom piętnaście tysięcy. Jeżeli ktoś decyduje się na zakup WIG dwadzieścia, to celuje w poziom dwa tysiące osiemset jako target minimalny, zakładając, że poprzedni szczyt na dwa tysiące sześćset zostanie pokonany. W ostatnim nagraniu rozgrywaliśmy Nasdaq. Uwaga inwestorów skupia się na poprzednim szczycie na dwadzieścia jeden tysięcy. Kluczowe będzie zachowanie tutaj Nvidia. Konsolidacja, z której wybiliśmy, jest ogromna. Zatem systemowy stop loss na poziomie sto trzydzieści cztery sześćdziesiąt dziewięć jest jak najbardziej uzasadniony. Jeżeli chodzi o targety, to celujemy w przedział sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt. Stop loss na Żabce dla pozycji długiej znajduje się na poziomie dwadzieścia siedemdziesiąt pięć. Ciekawa jest natomiast sytuacja na parametrze zmiennościowym. Mianowicie wsparcie oparte na zmienności było na dziewiętnaście trzydzieści sześć. Dołek po zamknięciach wypadł na poziomie dziewiętnaście dwanaście. Trudno jednak ocenić, ile jest w tym analizy rzeczywistej, a ile pełnej przypadkowości. Tak czy inaczej faktem jest, że parametr zmiennościowy zatrzymał spadek Żabki i doszło do zwrotu. Kup zielone ze stop loss na czerwone. To o tyle ciekawe w przypadku Żabki, że na tej samej zasadzie dwukrotnie kupowaliśmy Nasdaqa. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.